Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z E T S dwa na nie multiplayer. Yy, no i jest ze mną Krzysiu Ślązok.
Cześć.
<laughs>
Cześć. <laughs>
Krzysiu Ślązok i Duszek yy, analfabeta.
Co?
No?
Traktor żadny tylko
Traktor panu terkocze. Nie, nie, dobra. Żeby nie było, że coś sobie tutaj, tak wiecie, po prochach ściemniamy, to o, z, <laughs> z Duszkiem chodzi o to, że przerywa mu strasznie internet.
Czemu nie?
Oczywiście gram na singlu, żeby nie było, nie? Bo nie widzimy celu, żeby teraz chodzić na multiplayer.
Matko Bosko, co on mówi?
Cicho być, duszek.
Nic, Duszek, nic. I Duszek nas nie słyszy. On, znaczy on nas słyszy, tylko że to przerywa nas cały czas u niego. On jak on tak słyszy, to słyszy co jakieś drugie, trzecie słowo. Także no, selekcję sobie robi tych słów.
Jak potem sobie połączy... No właśnie, jak połączy sobie te słówka, to mu dziwne zdania wychodzą, więc...
Tak, dlatego może się czasem Duszek wtrącać tak głupio, dziwnie i w ogóle, bez sensu. Jak to zresztą on codziennie, ale dzisiaj już wyjątkowo ma usprawiedliwienie na to.
Jak zawsze.
Także tego, no.
Ale co wy mówicie?
<laughs> No i o to właśnie chodzi. Traktor panu terkocze. <laughs>
<laughs>
No nie.
Mów pan głośniej, bo mi traktor tylko trze.
No. A tak a propos tu jeszcze co się dzieje w E T S-ie, to ja sobie jadę dalej, ko- kontynuuję trasę z poprzednich odcinków, już chyba ze dwóch czy trzech. <coughs> Ale to dlatego...
Może pięciu.
Nie, no chyba nie. A to dlatego tak jest, że nie mam czasu grać poza odcinkami.
To słoneczniki?
<laughs> Jakie słoneczniki, człowieku?
Słoneczniki.
No, ja mam tu pełno słoneczników.
Ale nie...
<laughs>
On jednak coś brał, my nie.
Ale on coś brał, no. On niemożliwe, że słyszy takie słowa.
To przez ten inhalator.
No chyba.
Może tam coś było takiego. Może nie w tą wtycz- nie w ten kontakt wsadził, co trzeba.
A może, może on sobie właśnie tamtą, wiesz, maseczkę wsadził do kontaktu, a, a wtyczkę do nosa.
A, a wtyczkę do... Może...
To nie, czy tak by było.
Nie wiem, ja was nie rozumiem.
<laughs>
<laughs> Co, słoneczniki?
No nie. No a właśnie, a ten inhalator, to ja go nie kupowałem specjalnie dla Duszka, ja go po prostu miałem już, bo to moja siostra yy, go kupowała dla swojej córeczki, jak była chora na zapalenie tam płuc czy czegoś, czy co tam miała ona. No i ona kupiła ten inhalator już jakieś pół roku temu i ja po prostu wiedziałem, że ja go mam. No i zrobiłem mu zdjęcie i o to chodziło.
O Boże, ja nie wiem, o co chodzi.
O ten tramwaj, co nie jeździ.
Co?
Ej, tutaj nie musiałem zjeżdżać.
No, także inhalator jest prawdziwy, nie?
Traktor panu terkocze!
O, mat o matko.
A czytałeś ten... Czytałeś ten komentarz, że masz brzydki koc?
Ale właśnie, to nie jest mój koc w ogóle, ty.
Ja myślałem, że to jest dywan.
No nie, jeszcze lepiej. Nie, człowieku, ten koc, on ma jakieś... Czekaj, ja mam dwadzieścia jeden lat, to on ma jakieś trzydzieści. <laughs> Nie no, coś koło, coś koło trzydziestu lat będzie miał ten koc.
<laughs>
Nie, to jest,
Aha.
Jaki kot?
kurczę, koc mojego brata. Jaki kot?
Cicho być, duszek.
Nie kot, tylko koc.
Jaki kot?
<laughs> Kot.
Czekaj, powoli mi powiedz.
K, O, C.
Ja tam słyszę...
Psy.
K... Kot.
Tak.
No! Wygrał pan milion.
Nie, nie kot.
No nie powiedziałem kot. Co?
<laughs> O nie.
Nie wiem, czy... Ej, a wy mnie dobrze słyszycie?
No oczywiście.
Ja grawczy, ja grawczy, jak mnie słychać?
My cię, Duszek, słyszymy cudownie.
No to chop...
I widzowie też.
Kurna, ja nie... Co?
<laughs>
No nie wierzę, nie.
Ale może wyjaśnij te wszystkie pytania, co były pod...
Które pytania?
Ty, właśnie, Alloc, ja nie wiem, czy ty czytałeś.
Pod os...
Yy, I tak pewnie ci nie usłyszę, co powiesz. Yy, ale no dali już tam pięćset sześćdziesiąt łapek w górę.
To już jest sześćset ponad.
I co? No prawie sześćset i co teraz?
No i muszą czekać do piątku lub soboty, aż pokażę
Pierdziel.
Krzysiek, co on mówi?
stanowisko pracy, że tak powiem.
Yy, Alloc powiedział, że muszą...
Ale poczekaj, czekaj, czekaj, bo ja ciebie lepiej słyszę, ale trochę wolniej mów.
Alloc powiedział, że
No. Mhm.
muszą czekać do soboty.
Aha. Mm, dlaczego?
Do soboty, taki dzień tygodnia.
Aha, no, no, no.
Lub piątku, który jest wcześniej,
Mhm.
bo Alloc
No tak, no.
wrzuci odcinek
No wrzuci.
ze stanowiska swojego pracy. Amen.
A powtórz jeszcze dwa, dwa słowa, nie.
Amen. <laughs>
Dwa słowa, nie jedno.
Wrzuci filmik ze stanowiska swojego pracy.
A, a to wiem.
No.
No. A później to zobaczymy. Tam będzie znowu coś i znowu coś i znowu coś.
Jakiś surprise, motherfucker.
Mother, mother, motherfucker.
<laughs>
W ogóle gdzie ty, Ślązok, jedziesz, mi powiedz?
Joka jada. Czekaj, zaraz ci powiem. No.
Aha.
Jo. Czekaj, jo jada do... Kasia też prawda.
Gdzie wy w ogóle jedziecie?
Ja do pra... Pragi.
A ja chyba do Dion.
Ja pierdzielę. Nie słychać nic. Weź sobie nowy mikrofon kupca.
To są nowe słuchawki, kurwa.
No to ty se... O, może to zrobimy takiego donata na nowy internet dla Duszka.
A na w sumie nowy co?
<laughs>
Ja tam słyszałem y, jakiś donate dla, dla, dla duszka. I nic więcej.
Na internet.
A na co? A po co jak ja mam dobry?
No chyba nie jednak.
No właśnie widać. <laughs>
No ale no jak ostatni raz y, mnie zacięło, nie wiem, rok temu.
Jaki rok, jaki rok, synek?
No wtedy, kiedy był pierwszy live.
No to nie rok, nie?
To nie rok, to miesiąc temu.
Pierwszy live.
No tak, to było dwa miesiące temu.
Na Twitchu. Na Twitchu.
No, dwa miesiące temu.
Na Twitchu. No to dwa miesiące.
Aha, no to chyba.
No a...
Nie, to było w, w święta Bożego Narodzenia to było.
No czyli rok temu.
No w zeszłym roku, ale nie rok temu.
<laughs>
Ty w ogóle was lepiej słyszę.
O.
O nie. To teraz już nie mogę cię wyzywać.
<laughs> No nie.
A ty mnie wyzywałeś?
Nie.
<laughs> Nie byłbym tego taki pewien.
<laughs> Nie no, nie wyzywałem cię, Duszek, no chyba mi wierzysz.
Nie.
<laughs>
Bo grunt to zaufanie.
No, pewnie.
Traktor panu terkocze.
Ale o co wam chodzi?
No Jezu, no jest taki kawał, anegdota.
No znaczy ja wiem, ale chodzi, że teraz.
O co ci chodzi?
Bo...
Ach, nieważne.
Mi?
Nie mi.
A.
Duszek, pamiętaj, że biały proszek to nie zawsze mąka.
Ach. Jak to powiedział, że... A to ja brałem cukier.
Cukier brałeś?
A.
Mhm.
Puder chyba.
Bo to w filmach tak robią, że cukier puder wciągają nosem.
Serio?
No. <clears throat> No bo się rozpuszcza, nie?
Skąd wiesz? Brałeś?
Ja gdzieś tam kiedyś czytałem.
Jak Alloc w filmie nie był.
No jak to nie? W każdym jestem filmie na YouTubie swoim, nie?
<laughs>
Ja w ogóle <clears throat> dowiedziałem się, że YouTube planuje otworzyć swojego, yy, swoją witrynę ze streamem. Takie coś jak Twitch czy Hitbox. I będzie się to nazywało YouTube Live czy coś takiego.
Mm. Oluju.
No i...
A przecież już można robić live na YouTubie.
No ale nie z gier.
Aha.
Można tylko z kamerki robić.
Fajnie, fajnie jak to połączą ładnie z YouTube'em i w ogóle, to to będzie świetna, świetna rzecz, nie?
Tyle hajsu.
Na przykład ja, ja się będę cieszył, nie? Z tego. O matko, myślałem, że już przejechałem. O matko, który to przycisk dziewiąty?
Ty, P K S jedzie.
To będzie dziewiąty. Nie, to nie jest dziewiąty. O, to jest dziewiąty.
Aaaa! Hamuluj.
Się odbyt ci piecze pewnie.
<laughs> Nos go swędzi po tej wtyczce. wtyczce.
Może, ej, może znowu nas nie słyszy.
<laughs> Może.
Duszek? Nie słyszy nas.
<laughs>
Albo, albo słyszy. Tylko teraz specjalnie udaje, że nas nie słyszy, żeby sprawdzić, czy go wyzywaliśmy. Rozumiesz?
No, pewnie tak.
On taki jest. To jest, wiesz, to jest duszka krwi człowieku, tego już nie, nie wymarzysz z niego.
Co?
<laughs>
Traktor panu trykocie.
Ten to jest jak taki, kurde, nie wiem, jak ten, mm,
Mój Boże, znowu was ścina.
o, zajebiście, no. Można go wyzywać. On jest z tym co, to było takie jak, kurczę, jest taka zabawa, co tym, co młotkiem uderzasz yy, wysuwające się takie głowy, na przykład bobra czy tam coś, no nie?
Przynajmniej Eurotrucka mnie nie laguje.
Nie wiem, czy kojarzysz Ślązego, o co chodzi.
Nie.
Nie kojarzysz?
Nie.
No jak jest dziewięć takich dziur, nie? Nie, nie gra komputerowa, tylko gra taka, yy, nie wiem, w Wesołym Miasteczku na przykład.
No.
Ręczna.
Taka ręczna. No i na przykład masz takie dziewięć dziur przy takim stole i z tych dziur wysuwają się na przemian różnie, wysuwają się głowy czegoś tam, nie wiem, wiewiórek czy coś.
Aha, no, no, no. No i trzeba to takim młotkiem zbić.
A ty masz młotek i, no i zbijasz. No to tak samo Duszek się tak wychylił z tym co? Nie, Duszek? <clears throat> Duszek.
No, no cały czas zacina.
<laughs> Ale tak czy nie?
<laughs>
Ja nie wiem, o co chodzi.
No to odpowiedz tak. Jesteś gejem? Duszek? Jesteś gejem?
Ty coś mówisz?
No? Odpowiedz tak.
<laughs> Żebym ja cię słyszał.
No nie. W ogóle po co ja się drę?
Skąd wiesz, że mnie nie słyszysz?
W ogóle po co ja podwyższam głos, drę się, skoro on i tak mnie nie usłyszy lepiej, bo to i tak przerywa.
No właśnie.
Może będę szeptał. Oj, fajnie się na singlu jedzie bez kagańca, kurczę. sto jeden i dalej ciągnie.
Czemu? Ej, Krzysiek, mówiłeś coś przed chwilą?
Nie?
Że masz powiedzieć tak.
No.
No. Przyznał się oficjalnie.
Ten to jest jak taki lędźwieć, kurde.
Królik doświadczalny. Powiedz tak.
No, taki, taki, taki duszek doświadczalny.
Tak. <laughs> No w tym wydaniu tak.
O matko, dwa pasy aż przejechałem.
Pyrkoty to ci pyrkoty, jak nie wiem, no.
Dopiero teraz to do niego doszło. <laughs>
Słuchawki ci pierdzą.
O, czekaj, powiedz coś.
Nie.
A tak dłużej.
Coś.
Traktor panu terkocze.
Nie, no to tak samo. Hmm.
Duszek, tak to jest, jak się sprawdza internet od sąsiada.
No. Co, jednak za długi kabel, nie?
Za słaba antenka.
Albo za słabe Wi-Fi, no.
Ej, wiecie co, ja chyba już w ogóle nie będę nic mówił, bo to nie ma sensu.
Nie no, dlaczego? Przecież możesz mówić.
Ale co?
No nie wiem.
Wszystko.
Możesz sobie jakąś historię opowiadać.
Przynajmniej będzie zabawnie.
My ciebie słyszymy. Ty, ty nas nie musisz, żeby historię opowiadał. Dalej jedź tym samochodem, bo nie mogę przejechać. O.
To jutro w szkole są drzwi otwarte.
No, u mnie codziennie są otwarte drzwi.
No.
U mnie codziennie są otwarte.
Wiecie.
Kurde, znowu tam będę musiał.
No mów coś tam dalej, Duszek.
Co?
Do Duszka mówię.
Do kogo?
Do Duszka.
To koko. <coughs> Dobra. Możemy pomału kończyć.
Co?
Ej, ty znowu zrobiłem z trzysta kilometrów. Kurczę, nie pamiętam ile miałem na początku. Eee, nic.
Nie, ale, ale co ty mówisz?
Tą trasę już, myślę, że już skończę teraz.
Kurde, no co to jest, no? Ja mówiłem, żeby nie nagrywał, po co ja do tego tekstu?
Myślę, że to... Ja tam, bo ja tu mówię.
<laughs>
Wiem, że na nagraniu to dobrze, żebyś był.
Inhalator, Duszek, szybko!
Co?
<laughs> Inhalator!
<laughs>
Ja pierdzielę, chłopie.
No nie wierzę w typa. No dobra, i tą trasę już sobie skończę chyba poza odcinkiem.
Mój Boże, to tam bagno.
No, bo, bo coś tam G Z się odzywał, żeby jakąś trasę wspólną machnąć sobie. Także myślę, że z nim coś tam będę próbował jechać gdzieś. Jakie przekroczenie prędkości!
Ty, jest, jest, w końcu działa.
Ja to jestem szatan. No, także no, trzymajcie się i do następnego.
Jaki szatan. Ale mi zaczęło działać, jeszcze jedziemy kończyć odcinek.
Cześć. Nie jedziemy, już nikt cię nie chce słuchać. To na razie.
Na razie, na razie.
Cześć, cześć.